Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, ogłaszam konkurs, tak jest, konkurs na umeblowanie domku Stelli meblami z gry, tak jest, bez modów. Oczywiście zaznaczam, że jedynym wyjątkiem tutaj są narzuty i poduszki, ale o tym to wiecie, prawda? Bez modów, poza tym tak bez modów, tylko i wyłącznie meble z gry. Wy wiecie, ja już wspominałam o tym parę razy, że chciałabym właśnie to zrobić i muszę to zrobić, moi drodzy. Jestem zmuszona do tego, ponieważ mam bardzo, bardzo duże problemy, aby tam grać na tej parceli i aby nagrywać. Jak wiecie, program do nagrywania jeszcze bardziej obciąża grę i tam mam czasem, słuchajcie, taki, taką zamułę po prostu u Stelli, że to jest nie do pomyślenia. Ja wiem, że wy macie pretensje do mnie o to właśnie, że te odcinki ze Stelli pojawiają się rzadko i tak dalej. Słuchajcie, bo tam się tak ciężko gra, że czasem nie chce mi się tam wchodzić i męczyć, naprawdę. Dlatego, słuchajcie, muszę coś z tym zrobić i postanowiłam, umeblujemy, słuchajcie, domek naszej Stelli właśnie meblami z gry. Was o to proszę, żebyście to zrobili. Zrobimy to właśnie w formie konkursu do wygrania. Może od razu powiem, słuchajcie, do wygrania będzie dowolny pakiet rozgrywki z The Sims cztery. Sobie wybierzecie oczywiście, jaki tam będziecie chcieli, lub też akcesoria razy dwa. Słuchajcie, albo to, albo to. Albo pakiet rozgrywki sobie wybierzecie, albo tam jakieś właśnie dwa dowolne akcesoria. Nie wiem, czy to dobrze mówię. Dwa dowolne akcesoria? Dwa, dwie paczki akcesoria. Kurde, nie wiem, no akcesoria razy dwa, no albo to, albo to. To już tam sobie uzgodnię właśnie z osobą, której domek wybiorę. Kochani, oczywiście nie muszę chyba tutaj przypominać, że musicie mieć konto Origin, bo ja w formie prezentu po prostu wyślę wam tę grę. Yy, I, i, i no, nie będę wysyłać z Holandii, słuchajcie, płytki, prawda? No to tyle. Moi drodzy, i teraz tak szybciutko tylko powiem, o co by mi chodziło, co bym chciała właśnie od Was. To znaczy tak, ogrodu prosiłabym nie ruszać, ogród mi się podoba, jestem z niego zadowolona, więc niech zostanie taki, jaki jest. Ja wiem, że tam jest parę modów w tym ogrodzie, jak trampolina, basenik i tak dalej. Słuchajcie, ale nie musicie tych modów specjalnie pobierać, żeby właśnie, żeby mi później udostępnić ten domek, bo jak wiadomo, jak wy pobierzecie teraz ten mój dom z galerii, on będzie bez modów i niech tak jest, ja sobie te rzeczy wszystkie dostawię, bo prawdopodobnie te baseniki i tak dalej z ogrodu sobie zostawię, ale jeszcze nie jestem pewna, także no spoko, więc się nie martwcie, nie musicie tego pobierać specjalnie, żeby wiecie, żeby mi ułatwić później <laughs> pobieranie, żebym to miała w grze i tak dalej, wiecie o co chodzi. Kochani, wy tutaj macie zająć się tylko i wyłącznie właśnie środkiem domku i tam macie swobodę, słuchajcie, swobodę działania. Możecie przekształcać pokoje, możecie dodawać pokoje, możecie odjąć. Słuchajcie, rób ta co chce ta ludzie, byle, byle została zachowana bryła domu, bo o to by mi właśnie, na tym by mi zależało, żeby kształt domu pozostał taki, jaki jest, żeby go po prostu już nie rozbudowywać. On jest na tyle duży, słuchajcie, klocuszek, ja wiem, ale jest na tyle duży, że, że zostawmy go już w spokoju, ale środek, słuchajcie, jest wasz i tam możecie robić, co wam się żywnie podoba.
Bo wiecie, nie chodzi mi o to, żebyście teraz po prostu w tych samych miejscach postawili sofy, w których są aktualnie, wiecie, sofy u Stelli z modów, to w tych samych miejscach postawicie sofy tylko na przykład z gry, prawda? Nie chodzi mi o to, żebyście tak dokładnie odwzorowywali ten dom Stelli, tylko że zamienicie meble z modów na meble z gry. Możecie tam robić, jak mówiłam już przed momentem, możecie robić w środku co tylko chcecie, możecie zmieniać kształty w tych wnętrz, to znaczy pokojów i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o, słuchajcie, zewnętrzne właśnie elewację, tak, <laughs> domku, też możecie się pobawić kolorami. Co prawda ja nie wiem, czy nie zmienię na ten murek, który jest aktualnie, on też jest z modów, ale właśnie nie wiem, czy nie zostawię go, nie nałożę go z powrotem. W każdym razie możecie pokazać, na co was stać, możecie zmieniać kolory, może nieco rozjaśnić ten domek Stelli. Słuchajcie, kto wie, może tak bardzo mnie zachwyci, że zostawię po prostu taki, nie wiem, jakiś inny, jakąś inną elewację. No i w sumie, słuchajcie, to chyba tyle, co chciałam powiedzieć. Czekajcie, jeszcze się tak szybciutko zastanowię. Ja jak coś, jak będę widzieć właśnie dużo pytań jeszcze w komentarzach odnośnie jakiejś tam, nie wiem, rzeczy, to będę, słuchajcie, to przypnę właśnie komentarz z odpowiedziami na te pytania najczęściej właśnie zadawane w komentarzach jak coś i wy sobie zerkajcie zawsze w ten komentarz, bo on będzie prawdopodobnie edytowany co jakiś czas, więc, więc, więc. Tak to będzie wyglądało. Czy ja coś jeszcze chciałam wam powiedzieć, kochani? A tak, no oczywiście, słuchajcie, termin, tak jest, do trzydziestego pierwszego lipca, kochani, możecie właśnie tworzyć i poddać się, tak poddać się swojej wyobraźni, prawda, w domku Stelli, do trzydziestego, kochani, pierwszego lipca. Okna, drzwi, słuchajcie, też w sumie możecie wymienić, jak ten, jeśli uznacie właśnie, że tak będzie lepiej wyglądało. Ja prawdopodobnie i tak do kuchni właśnie bym sobie dała te otwarte okna, wiecie jakie ja mam, to są z modów, ale ja lubię właśnie, lubię ten motyw u Stelli, że na zimę je zamykamy, słuchajcie, a na wiosnę, lato właśnie te okna są zawsze w kuchni otwarte. Wiecie co, kuchnię tylko prosiłabym właśnie, kuchnię prosiłabym zostawić chyba w tym miejscu, w którym jest aktualnie, bo wiecie co, bo wiecie co i wiecie co, bo tam mamy ten ogródek, prawda, to zejście do ogródka i chciałabym właśnie, żeby to tak zostało. Także jedynie właśnie kuchnia, żeby w tym miejscu się ostała, w którym jest aktualnie, a resztę to tam możecie sobie tworzyć, słuchajcie, co wam tam do głowy po prostu przyjdzie. Pod takim skończonym, słuchajcie, już umeblowanym domkiem y, przez was, y, wpisujcie w opis hashtag dom, przepraszam, hashtag nowy dom Stelli. Tak jest, nowy dom Stelli. Ja jeszcze wam w opis wpiszę ten hashtag właśnie, jak to ma wyglądać. Jeśli użyjecie właśnie jakichś tam No, narzut i poduszek z modów, to prosiłabym o podanie linków do stronek. No i to w sumie tyle. Słuchajcie, wiecie co jeszcze? Jeszcze bym prosiła o taki wiejski, przytulny styl może <laughs> bardziej, słuchajcie, bo tak Stella tak lubi, tak, bo Stella tak jak ja. Co do pokoi od dzieciaków, to macie tu pełne pole do popisu, tam mogą być nowoczesne pokoje, jakie tam chcecie, zrobicie, takie, słuchajcie, mogą być. Ale właśnie jeśli chodzi może o salon i o kuchnię, to prosiłabym właśnie w takim fajnym, przytulnym, może bardziej wiejskim stylu niż nowoczesnym. Ja osobiście nie lubię nowoczesnego, słuchajcie, stylu, więc Stella też nie lubi. Zresztą właśnie chcę, żeby ten domek był taki fajny, ciepły, rodzinny, a to mi się właśnie kojarzy z takim wiejskim stylem. Nowoczesny styl tak, tak nie bardzo. No to w sumie to tyle, kochani, tak jak mówiłam już wcześniej. Jak coś, będę Wam jeszcze właśnie wpisywać, przypnę jakiś komentarz po prostu. Jak będę widziała, że jest dużo pytań, to przypnę komentarz i tam co jakiś czas będę go najwyżej edytować, jak będzie taka potrzeba. A teraz, moi drodzy, ja się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was cieplutko. Oczywiście przesyłam milion buzioli. Mua! I do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa!